Siema, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na film. Wojna billboardowa pomiędzy F C Barceloną a Realem Madryt. Sergio Ramos ponownie kontuzjowany. Robert Lewandowski być może wcześniej powróci po kontuzji. Spotkanie Mino Raioli oraz ojca Erlinga Haalanda w Barcelonie. Słabe zachowanie hiszpańskiej telewizji. A na sam koniec o ciekawym zgrupowaniu dla fanów F C Barcelony. Coraz więcej osób podsyła mi informacje do kolejnych filmów. Bardzo dziękuję. A te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wysyłały mi newsy do tego materiału. Wielkie dzięki. Zachęcam Was do dołączenia do BETFAN z kodem LANDRI sześćset macie bonus, a szczegóły tego dotyczące znajdują się tam na dole w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN, z kodem LANDRI sześćset macie cashback do sześciuset złotych. Szczegóły na stronie betfan kropka p l. Uszczypliwości pomiędzy F C Barceloną a Realem Madryt są chyba tradycją. Oba kluby piszą historię nie tylko hiszpańskiej piłki, ale także tej światowej. Rywalizacja pojawia się nie tylko na boisku, w tabeli ligowej, krajowych pucharach, przeszła nawet na ulicę i chyba można powiedzieć w kampanie marketingowe. Zaczęło się to całkiem niedawno, gdy to pod koniec tego roku Joan Laporta, który wtedy był dopiero kandydatem na fotel prezydenta F C Barcelony, dwieście metrów od Estadio Santiago Bernabeu rozwiesił wielki billboard z napisem: Nie mogę się doczekać, by ponownie was zobaczyć. I faktycznie przewidział przyszłość, gdyż wygrał wybory na prezydenta klubu. Na odpowiedź ze strony Realu Madryt, a dokładnie Sergio Ramosa, musieliśmy czekać kilka miesięcy, ale chyba było warto. W centrum Barcelony pojawił się billboard promujący drugą część filmu o Ramosie z napisem: Nie mogę się doczekać, żeby znowu was zobaczyć. Jednak ten napis, który w tym momencie widzicie, jest w języku hiszpańskim, a Katalonia, która jest częścią Hiszpanii, ma swój własny język. Fani Blaugrany znaleźli błąd gramatyczny na billboardzie. Podobno napis powinien być taki, a nie taki. Ja nie odważę się tego czytać po hiszpańsku, musiałbym pójść na lekcję najpierw do Nitra, ale jakby nie patrzeć, jest to zabawna sytuacja z taką wymianą uprzejmości. A co do Sergio Ramosa, to niestety kolejny raz jest kontuzjowany. Podczas ostatniego zgrupowania kadry kapitan Realu Madryt nabawił się kontuzji mięśnia lewej łydki. Przez to Zinedine Zidane kolejny raz będzie miał problemy. Ramosa zabraknie w dwumeczu z Liverpoolem w Champions League oraz opuści spotkanie dziesiątego kwietnia z F C Barceloną. Brak takiego piłkarza w takich spotkaniach na pewno będzie bardzo bolesny. Real Madryt tego nie podał, ale tak jak podają media, to Ramos może być niedostępny nawet przez miesiąc. Około czterech tygodni Bayern Monachium będzie rozgrywał swoje spotkania bez najlepszego piłkarza na świecie. Kontuzja Roberta Lewandowskiego wykluczyła go z gry i Gwiazda Południa w kilku ważnych spotkaniach będzie musiała poradzić sobie bez Polaka. Stawia to przed Hansi Flickiem niemałe wyzwanie. Lewego zabraknie w dwumeczu z P S G oraz między innymi w dzisiejszym pojedynku z R B Lipsk. Tak Hansi Flick powiedział na konferencji prasowej przed tym ważnym ligowym spotkaniem. To jest sytuacja, z którą jako trener musisz się zmierzyć. Wiadomo, że chciałbym mieć do dyspozycji wszystkich zawodników. Robert jest ważnym graczem, stanowi o sile zespołu. Mamy zawodników, którzy potrafią grać na tej pozycji. To wyzwanie dla nas wszystkich. Trener najpewniej na myśli miał Choupo-Motinga, który już kilka razy zastępował Roberta Lewandowskiego. Spotkanie R B Lipsk z Bayernem Monachium już dzisiaj o godzinie osiemnastej trzydzieści.
Napisz na dole pod tym filmem, jakim wynikiem twoim zdaniem zakończy się ten pojedynek. Lewandowski mimo uszkodzenia kolana w meczu z Andorą i początkowej diagnozie mówiącej nawet o miesiącu przerwy, być może do gry powróci wcześniej. Ciekawą wypowiedź na temat urazu Roberta portalowi Onet udzielił były lekarz polskiej kadry, doktor Stanisław Machnowski. Nie znam szczegółów dotyczących leczenia Lewandowskiego, ale patrząc na specyfikę urazu, uważam, że wróci na boisko szybciej i na pewno nie będzie się leczył cztery tygodnie. Poza tym Bayern ma lekarzy światowej klasy i myślę, że Lewandowski może być do dyspozycji trenera niedługo po spotkaniu z Lipskiem. Niewykluczone, że wykuruje się na spotkanie z Paris Saint-Germain. Miejmy nadzieję, że pan doktor się nie myli i Lewy do gry powróci wcześniej. Bawarczycy mają jednak nie tylko problem Lewandowskiego. Z kontuzjami zmagają się także inni piłkarze, między innymi Douglas Costa czy też Tolisso. Niestety z powodu indywidualnych kar nie zagra Jerome Boateng oraz Alphonso Davies. Natomiast Karl-Heinz Rummenigge w wywiadzie dla klubowego magazynu zdradził także, jak wyglądały starania innych drużyn o transfer Roberta Lewandowskiego. Rozwój Roberta Lewandowskiego jest idealnym przykładem, że w Bayernie wszystko jest możliwe. Każdego roku odrzucaliśmy ogromne oferty za Roberta z całej Europy i nieustannie powtarzaliśmy mu, że może u nas napisać historię. Mogę tylko potwierdzić, że Robert stał się absolutnie topowym piłkarzem na całym świecie i zdobył wszystko, co jest do zdobycia w klubowej piłce. Jak dokładnie wiecie, to F C Barcelona ma problemy ze środkowym napastnikiem. Potem jak Luis Suarez został wypchnięty z klubu przez Josepa Bartomeu, czyli ówczesnego prezydenta Barcelony, a do tego pomagał mu Ronald Koeman, czyli obecny trener, drużyna została bez topowego napastnika. Suarez w Atletico Madryt zdobywa kolejne bramki jak na zawołanie i oddanie go ze względu na jego wiek było chyba największą głupotą. Kun Aguero po sezonie odejdzie z Manchesteru City i dla niego jednym z możliwych kierunków jest właśnie F C Barcelona, gdyż oni potrzebują napastnika, a do tego kumpluje się on z Leo Messim. Pamiętajmy też o tym, że F C Barcelona ma naprawdę gigantyczne zadłużenie i to ma związek z tym, co powiem za chwilę. Chodzi o to, że Mino Raiola, czyli agent Erlinga Haalanda oraz jego ojciec dwa dni temu pojawili się w Barcelonie. O tej samej porze pojawili się na lotnisku i udali się prosto do tego samego samochodu. Tak więc wygląda na to, że Laporta szuka oszczędności, aby zrealizować taką transakcję. Transfer Erlinga Haalanda do F C Barcelony byłby naprawdę wielkim zaskoczeniem. Ja osobiście uważam, że on tam jednak nie pasuje, ale nie jestem trenerem, tak naprawdę mało się znam na piłce i sądzę, że skoro trwają rozmowy, to są one przemyślane, a chęć kupna Erlinga nie jest poparta tylko jego popularnością, ale także szczegółowymi analizami, jak może się przydać drużynie. A co wy myślicie o tym transferze, czyli Erlinga Haalanda do F C Barcelony? To jest dobre posunięcie ze strony klubu, czy być może jest to dobre posunięcie, ale ze strony Erlinga Haalanda? Napiszcie w komentarzu, co uważacie o takim scenariuszu. W jednym z ostatnich spotkań eliminacji do mundialu reprezentacja Hiszpanii zmierzyła się z reprezentacją Kosowa. Wygrali ten mecz trzy do jednego, jednak ten mecz okazał się być wielkim skandalem. Chodzi o zachowanie hiszpańskiej telewizji, która odpowiadała za nadawanie tego spotkania.
Po pierwsze, w okienku, gdzie znajdował się wynik spotkania, skrót Kosowa był napisany małą literą. W hiszpańskiej prasie pisano o rywalach jako o terytorium Kosowa, czy też zespole Kosowskiego Związku Piłki Nożnej. Przed meczem pojawiła się także obawa, że na stadionie zabraknie flagi Kosowa oraz nie zostanie odegrany hymn. Jakby tak się stało, mecz ten by się nie odbył, gdyż reprezentacja Kosowa nie wyszłaby na boisko. Flaga była, hymn został odegrany, ale telewizja wyemitowała jedynie hymn Hiszpanii. Komentatorzy w trakcie spotkania ani razu nie wypowiedzieli nazwy Kosowa. Tak więc co było powodem takiego zachowania? Chodzi o to, że siedemnastego lutego dwa tysiące ósmego roku Kosowo odłączyło się od Serbii, jednak ta decyzja nie była jednogłośna. Część krajów uznaje Kosowo jako osobne państwo, a inne traktują je jako terytorium Serbii. Na sto dziewięćdziesiąt trzy państwa, które są członkami Organizacji Narodów Zjednoczonych, deklarację niepodległości Kosowa do dzisiaj uznały dziewięćdziesiąt trzy państwa. Jak się domyślacie, Hiszpania jest jednym z tych, które Kosowa nie uznają, a powodem jest to, że Katalonia chce się odłączyć od Hiszpanii, a władze Hiszpanii nie chcą na to pozwolić. Akceptacja Kosowa mogłaby przyspieszyć ewentualne odłączenie się Katalonii. Z ciekawostek dodam, że Polska uznała Kosowo dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące ósmego roku, czyli po dziewięciu dniach od ogłoszenia przez Kosowo niepodległości. Zrobiliśmy to jako osiemnaste państwo na świecie. Reprezentacja Francji podczas marcowego zgrupowania na swoim koncie zgromadziła siedem punktów. Po jeden zaremisowali z Ukrainą, dwa do zera pokonali Kazachstan, a jeden do zera pokonali Bośnię i Hercegowinę. Ciekawostka polega na tym, że oprócz jednej bramki samobójczej w meczu z Kazachstanem, każda z tych bramek została zdobyta przez piłkarzy F C Barcelony. Przeciwko Ukrainie trafił Antoine Griezmann, z Kazachstanem Ousmane Dembele, a w pojedynku z Bośniakami ponownie trafił Griezmann. Na dziś to koniec, dzięki za oglądanie. Zachęcam Was do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Możecie też zagrać razem ze mną w grę Football Team, a jeżeli skorzystacie z linku, który znajduje się w opisie tego filmu, dostaniecie bonus na start w postaci dwustu punktów energii. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!